Zrobię z wam z duby jesień średniowiecza.
Liberia, co tym szmato zabiłeś mojego przyjaciela, teraz giniesz za to.
Jak J C zgniotę jak robaka.
On nie jest sam alkoholiku.
Ile was tu kurwa jest?
Teraz będziesz piszczeć.
Jezu, w końcu pokonałem te sześć albo cztery małe państwa, ale one były uciążliwe, teraz pora na dwa ostatnie państwa, mam nadzieję, że pójdzie z nimi łatwo. Ej, ty jesteś Senegal. Hehe, to już wszyscy, w końcu się udało.
A ja to co kurwa nie państwo, a tobie co stary cię tak zwał pasem za świadectwo, że jesteś aż tak w szoku.
Nie, ja dziwię, że taki małe gówna ma państwo.
Te małe państwo cię podbije.
Ale się boję. Dobra, żarty na bok, pokażę ci siłę.
Oj, nie straciłem dużo wojska, już nie mam czym się bronić.
Ty się zmachałem cały czas atakując, a ja mam teraz odpoczywałem, żegnam kolegę. Szefie jestem. Udało ci się wykonać, brawo, ale nie możemy przestać, musimy jeszcze wiele podbić.